Ta procesja jest prowadzona już od bardzo dawna, bowiem od połowy XIII wieku. Jest to uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pana Jezusa. Prowadzona procesja jest po to, żeby ci, którzy gromadzą się w swoich świątyniach parafialnych, w kościołach, w kaplicach, na mszach świętych w ciągu całego roku, mogli przynajmniej raz do roku wyjść na ulice swoich miast, wiosek i wychodząc z Jezusem Eucharystycznym zademonstrować swoją wiarę, okazać to, że są przywiązani do Jezusa i że wierzą w Jego żywą obecność pod postacią chleba. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy pomimo deszczu wzięli czynny udział w tej procesji. Dziękuję dzieciom, dziewczynkom, które sypały kwiatki, dzieciom pierwszokomunijnym, harcerzom. Dziękuję orkiestrze dętej, amatorskiej imieniem Namysłowskiego, działającej przy naszej parafii w gminie Rusiec. Dziękuję chórowi, dziękuję wszystkim, którzy wzięli udział w procesji, niosąc sztandary, feretrony, obrazy. Dziękuję Kołu Żywego Różańca, a przede wszystkim chciałem serdecznie podziękować tym osobom, mieszkańcom wiosek naszej parafii, którzy przygotowali tegoroczne ołtarze. Pierwszy ołtarz został przygotowany przez mieszkańców Pawłowa, Andrzejowa i Leśniaków. Drugi ołtarz przygotowali mieszkańcy Kuźnicy. Ten ołtarz był usytuowany na schodach przed wejściem do urzędu gminy. Trzeci i czwarty ołtarz przygotowali mieszkańcy Jastrzębic. Ołtarze w naszej parafii na Boże Ciało zrobione nawiązują do roku wiary, który trwa, jak również nawiązują do jubileuszu stulecia konsekracji naszego kościoła. Więc można, patrząc na te ołtarze, na dekoracje, na wystrój, zobaczyć właśnie tam nawiązanie do tych dwóch tematów. Dziękuję jeszcze raz bardzo serdecznie wszystkim za udział w procesji i za takie pieczołowite przygotowanie całej trasy procesji i ołtarzy.
Niech kwitnie niewinność, Panie, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii. Witaj, Jezu, Synu Maryi, Tyś jest Bóg prawdziwy, świętej hostii.